Czas na niemiecki. Dann los! Tym razem porozmawiamy o wymowie takich kombinacji liter jak E, I, A, U, E, U. Wymienione kombinacje liter czytamy w języku niemieckim trochę inaczej niż w języku polskim. Na przykład E I to będzie takie I, które możemy na przykład spotkać w wyrazie das Ei, czyli jajko. Tą kombinację liter spotkamy też w słówku na przykład die Arbeit, E I, Arbeit, albo w słowie leider, czyli niestety, leider. Kombinację A U wypowiada się w bardzo prosty sposób. To trochę takie połączenie A plus naszego polskiego E, czyli mamy au. I na przykład możemy to spotkać w wyrazie auf, czyli na, albo der Ausgang, czyli wyjście, albo na przykład das Auto, das Auto, czyli takie A plus nasze polskie E. Kombinację E U przeczytamy jak oj, czyli na przykład Europa, Euro, nie Europa, euro, tylko Europa, Euro, neu, heute. Warto przy okazji jeszcze powiedzieć o kombinacji A umlaut plus U, ponieważ A umlaut czytane jest jak E, to będzie to praktycznie przypominało E U, czyli też oj. I na przykład możemy powiedzieć taki region w Niemczech Allgäu będzie czytany jako właśnie oj, Allgäu, bo A z kropkami, czyli A umlaut plus U, też będziemy czytać jak oj, ponieważ to A to jest praktycznie takie E, czyli mamy na przykład Allgäu, Gebäude. Myślę, że te zasady są na tyle łatwe, że zapamiętacie je od razu. Dankeschön, das ist alles für heute und bis zum nächsten Mal. Tschüss!